Myślę, że o, o podróżach trzeba zapomnieć. Jeżeli miałbym coś tutaj usprawiedliwiać nasz zespół, to rzeczywiście w, wczoraj wróciliśmy z Rumunii. Dzisiaj trenowaliśmy rano w Bełchatowie, teraz spróbujemy jeszcze troszeczkę poczuć salę w Jastrzębiu i tak naprawdę myślę, że bardzo duże znaczenie będzie miało to, jak jutro mentalnie drużyny podejdą i wygra ta, która, która po prostu będzie mocniejsza tego dnia.
Na pewno podróży mamy bardzo dużo. Wczoraj byliśmy w Rumunii, wieczorem w Bełchatowie, dzisiaj przyjechaliśmy tutaj do Jastrzębia, mamy trening, wszystko się złożyło w jednym czasie. Mam nadzieję, że sił wystarczy, żebyśmy mogli zagrać spotkanie, które na pewno będzie ciężkie. Myślę, że tak jak trener tutaj wspomniał, będą decydowały niuanse i, i jakieś, mam nadzieję, jedna, dwie piłki o zwycięstwie.
Podchodzimy do każdego meczu bardzo poważnie, do każdego meczu podchodzimy mm, maksymalnie skoncentrowani. E, oczywiście nie zawsze to wychodzi tak, jak, jakbyśmy chcieli, ale, ale tak naprawdę ten mecz niczym się nie różni od pozostałych i, i, i tutaj e, mając jeszcze dodatkowo świadomość, że jest to drużyna, która będzie grała w czołówce, która będzie grała o, o, e, o Mistrzostwo Polski, e, to nas jeszcze bardziej mobilizuje.
No, w poniedziałek nabawiłem się drobnego urazu, ale myślę, że już wszystko jest w porządku, jestem gotowy do gry. E, oczywiście trener zdecyduje, e, kto będzie grał i mam nadzieję, że każdy, kto wystąpi na boisku, e, da z siebie maksa, żeby walczyć o zwycięstwo w tym meczu.
Na pewno powiedziałem, już wcześniej powiedziałem, że mentalność ma olbrzymie znaczenie, ale, ale będą to niuanse pewnie i techniczne, i taktyczne. Obie drużyny się znają, nie powinny się niczym zaskoczyć. Będzie pewnie i dyspozycja dnia decydowała, i tak jak powiedziałem, psychika i pewnie te, te, te szczególiki, które, które będą miały wpływ na wynik.
Na pewno mam troszkę więcej siły niż koledzy, bo e, koledzy grali dosyć ciężkie spotkanie w Rumunii. E, mnie to spotkanie ominęło i mogłem troszkę tych sił zachować, aczkolwiek przeżyłem taką samą podróż jak, jak oni i mam nadzieję, że wszyscy damy z siebie maksymalnie to, co potrafimy pokazać na boisku i, i będziemy walczyć o zwycięstwo.